Good afternoon and welcome to today's match. Fulham and Manchester United. Here's the starting lineup for Fulham. Number twenty-seven, Sasha Ritter. Number five, Reed Paulson Hangeland. Number eighteen, Eric Hughes. Number three, John Arne Riise.
Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc i zapraszam na mecz Fulham oraz Manchester United. Oczywiście po naszej stronie Manchester United komentuję dla Państwa Lupkurc. Miejmy nadzieję, że wygramy ten mecz.
And this is how Manchester United line up.
A, to były fakty na speedzie. Yeah!
Number fifteen, the manager.
Dobrze, w tabeli <laughs> lepiej na to nie patrzmy. Miejsce jedenaste, trzydzieści cztery punkty. Już strata ponad dwudziestu punktów do lidera, czyli lokalnego rywala Manchesteru City. Manchester City. Nie wygląda to dobrze, ale oczywiście nie poddajemy się, walczymy do końca. Najwyżej nas wypierdolą po sezonie i <laughs> zaczniemy sobie inną karierę. Jak widać, chyba poziom trudności zawodowiec jest nieadekwatny do moich umiejętności. Mam takie wrażenie, nie wiem dlaczego. Okej, teraz świetne, świetny wślizg Abatena. Powstrzymał akcję na prawym skrzydle. W sumie tego od niego oczekuję. Na Fulham, no, pozbawiona jakichś większych gwiazd, może Diarra, tam z tego co widziałem w przedmeczowym, no, kiedy pokazywali skład obu drużyn. Póki co ósma minuta, zero do zera, bez jakichś e, mm, akcji po jednej, jak i po drugiej stronie. Co najwyżej to jedno niecelne dośrodkowanie przed chwilą, które nie, nie stanowiło jakiegoś większego zagrożenia. Okej, teraz no, może być groźnie, ale na szczęście udało się powstrzymać. Okej, Young. Ostatnio często grywa, z czego się na pewno bardzo cieszy. Dzisiaj Nani sobie odpoczywa. Yy, właśnie kosztem, yy, kosztem Younga, ale Young myślę, że, że się ucieszy z perspektywy grania. Evra. A i teraz yy, Carrick niestety nie dał, nie dał rady sobie wypracować dogodnej sytuacji, dogodnego miejsca, wystarczającego dużo, yy, wystarczająco dużo miejsca do oddania strzału. Boże, polska mowa i Lupkurc. To jest to. Że powinienem gadać po angielsku, będzie mi chyba łatwiej.
Dobra. osiemdziesiąt dwa procent z matury. Yeah, pięknie. Z angielskiego. Tylko. <laughs> Z polskiego pięćdziesiąt procent. <laughs> To o czym świadczy. Dobra. No, niestety teraz brutalnie skoszony Van Persie. Carrick. Abate. No, dziwnie się ustawiła obrona drużyny Fulham. Zupełnie zostawili skrzydła, trzeba to wykorzystać i przeprowadzić jakąś akcję skrzydłem. Ach, teraz próba zagrania piętką. No, niestety zorientowali się zawodnicy Fulham w tym, w moim zamiarze niecnym zagrania takiego bardzo efektownego. Ach, teraz nie udało się odebrać. Może tym razem ślizg świetnie, fenomenalny ślizg Badstubera. Ależ teraz błąd. No, ślizg był po prostu kapitalny. Ale niestety, jeśli chodzi o wyprowadzenie piłki z własnego pola karnego, tutaj już kuleje. Wayne Rooney. Van Persie. Prawe, sorry, lewe skrzydło do Younga. Czekam, aż podłączy się w akcję Evra, który wraca po kontuzji i nieobecności w jednym meczu. Na szczęście nie była to jakaś groźna kontuzja, Evra sobie bardzo szybko poradził. I szybko z autu już Carrick. Fletcher. Van Persie. Ashley Young. Przerzut na drugą stronę. A niestety niezbyt udany. A utrzymujemy się przy piłce. Przy niej Carrick. Znowu Young. A no niestety źle opanował piłkę. I przejęta ona bez większego problemu przez graczy Fulham. Teraz, no, czy uda się? Tak, świetnie. Badstuber. Tym razem miejmy nadzieję, że lepiej wyprowadzi piłkę niż ostatnim razem. No, jakoś tam udało mu się zagrać długą piłkę, nawet całkiem przyzwoitą. Teraz De Gea świetnie wyszedł z bramki i na obrzeżach pola karnego złapał ten, to dośrodkowanie. Gdyby nie on, no to w tej, w tej chwili byłaby bardzo groźna sytuacja. No, na szczęście czujny nasz bramkarz nie przysypia. Chociaż dawno już nie, nie miał czystego konta, chyba ostatnio w meczu z Liverpoolem, który zakończył się wynikiem bezbramkowym. No, był jeszcze ten mecz z Birmingham w pucharze, który zagrałem sobie osobiście, ale nie nagrywałem tego. Też był wtedy zero, było wtedy zero do zera.
Now, please remind you
Okej, póki co, jak tam statystyki, <laughs> żadnego strzału nieoddanego. To nie jest, to nie jest dobrze. No ale co mam zrobić, skoro Fulham tutaj gra bardzo defensywnie, bardzo zachowawczo.
Okej, teraz Carrick. Niestety troszkę się za, zamotał nasz środkowy pomocnik i w konsekwencji czego tej dekoncentracji. No teraz fatalne dośrodkowanie, zupełnie nisko. Piłka nie miała szans przejść. Okej. Van Persie. Czy udało się na szybkości minąć przeciwnika? No niestety nie udało się. Ja już przez chwilę byłem pewien, że e, uda się samą szybkością.
Number nine, Berbatov.
No niestety tam bez triku niestety byłoby ciężko minąć go. Okej. Teraz Badstuber kontra Dawid. No niestety. Dopuściłem do tego strzału, no muszę przyznać, że troszkę zjebałem. Mogłem wcześniej tutaj wykonać jakiś ślizg, ale no nie sądziłem, że będzie chciał strzelać z takiej odległości. W takiej sytuacji zawsze staram się obrońcom wyeliminować, yy, wyeliminować przeciwnikowi jeden, jedną opcję, na przykład yy, zablokować, yy, tak jakby zasłonić mu możliwość strzelenia w dalszy róg, a bramkarz wtedy może się skupić na, na krótszym. Właśnie w tej chwili tak chciałem zrobić, ale niestety troszeczkę zlamiłem, parę centymetrów dalej się ustawiłem i jednak przeciwnik mógł oddać ten, ten strzał w dłuższy róg. Oj, no niestety teraz nie pykło. Ach, próba teraz przecięcia tego podania. Byłem pewien, do kogo będzie podawać. No ale no troszeczkę za wcześnie wcisnąłem ten, to wybicie. I zareagował dopiero wtedy, kiedy w sumie już nie było zagrożenia. Van Persie, gramy do końca. Powinno się udać. No niestety, nie, nie tym razem bynajmniej. Okej, Badstuber. Teraz świetne podanie, prostopadłe. Van Persie, trzeba było strzelać z pierwszej piłki. I co się stało? No jakiś faul tam nieoczekiwanie. Spróbujemy strzelić po ziemi. Teraz, no, właśnie o to chodziło. Taki bardzo potężny strzał po ziemi w krótki róg. No niestety nie zaskoczył bramkarza drużyny przeciwnej, ale mamy bramkę, proszę Państwa. Mm, Badstuber w siedemdziesiątej minucie doprowadza do remisu jeden do jednego. Po świetnym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Świetnie wyskoczył. No i strzelił chyba najlepiej, jak tylko potrafił. W sumie rzadko się zdarza w moim przypadku, żeby, z, żeby zdobywać bramki bezpośrednio z rzutu, no nie bezpośrednio, ale po rzucie rożnym. Teraz uciekł mi do tej linii bocznej.
Okej, świetnie. Fenomenalnie Fletcher poszedł za akcją. Ale teraz musi niestety zatrzymać. Trosze-, troszeczkę zgubił tą piłkę tam. Nie miał, nie prowadził jej dokładnie przy nodze, to co było konsekwencją tego, że ją straciliśmy. Okej, teraz Carrick. Strzał, no nie wiem w sumie czemu zdecydowałem się na strzał, to nie była dogodna pozycja, tam aż dwóch obrońców przede mną, między mną a bramką, między Carrickiem a bramką tak właściwie. I tam szanse powodzenia tej, tego strzału były naprawdę niewielkie. Dobra, teraz Abate. Abate dośrodkowanie. Niestety nic z tego. Po raz kolejny. Ach, teraz było blisko tego skutecznego wślizgu. Czy Walencja zdąży? Zdążył. Ach, świetny wślizg. W ostatniej chwili. Walencja już praktycznie nie może, jest już wykończony tym meczem. No, dziwię się, bo on akurat nie było jakoś wybitnie dużo akcji prawym skrzydłem, żeby był zmęczony, no ale to już tam w sumie taka pozycja u mnie, skrzydłowi zawsze męczą się naj-, najbardziej, nie wiem dlaczego. Czy to skrzydłowi pomocnicy, czy skrzydłowi obrońcy zawsze latają najwięcej.
Fourth official has indicated at least
Tak było w każdej Fifie właściwie. Okej, Wayne Rooney. Udało mu się przejść jakoś z tą piłką. Fletcher. Stara się grać bardzo ofensywnie, ale w sumie od tego, tego od niego wymagam, ale mamy tutaj koniec meczu, wynik jeden do jednego.
I hope you've enjoyed
Zawodnicy Manchester United wydają się zadowoleni z tego wyniku, bo to jest cenny punkt po Badstuber piłkarzem meczu, nie dziwota.
journey home. Bye-bye.
To jest punkt po dłuższej przerwie, po paru porażkach, więc trzeba go szanować. Powiem szczerze, że w tej chwili nie wiem, co, co zrobić z tym let's playem, bo granie da, w dalszym ciągu na poziomie zawodowiec nie ma absolutnie żadnego <laughs> sensu, bo widzicie, praktycznie co drugi mecz remisuję, co drugi przegrywam na tym poziomie trudności. Albo przejdziemy sobie z powrotem na początkującego, albo yy, zakończymy ten, ten zagrajmy, bo to nie ma absolutnie <laughs> najmniejszego sensu, chyba się zgodzicie ze mną. Czekam na wasze opinie, nie będę nagrywać do tej, do czasu, kiedy zdecyduję następnych odcinków. Mm, więc co wy o tym sądzicie? Mm, czy mam przejść na poziom początkujący, czy zacząć sobie zupełnie nową karierę, na przykład jakimś nowym klubem, bo tutaj już nie ma sensu. Za bardzo nie mamy chyba szans nawet zająć się miejsca gwarantującego nam udział w europejskich pucharach. Więc tak to wygląda. No i chyba mi się nie załaduje jednak menu główne, <laughs> więc pożegnam się z wami w tej chwili. Ja jestem Lupkurc. Zapraszam na kolejne odcinki, jeśli takie będą. Niech moc będzie z wami.